Ja wiem, no głupia wymówka, ale serio, nie streamowałem przez ponad rok tylko i wyłącznie temu, bo się przesiadłem na 21:9, w sensie na monitor ultrapanoramiczny. No w każdym razie przez długi czas zastanawiałem się, jak wrócić na łono live streamów z gamingiem w tle, a w ogóle to można już mnie zaobserwować na Twitchu, bo kanał jest gotowy i czeka sobie tam gdzieś u góry, więc polecam, bo jeżeli będziecie obserwować właśnie tego Twitcha, to na pewno nie przegapicie żadnego streama, będziecie pierwsi, będzie fajnie, więc zachęcam. I ostatecznie podjąłem męską decyzję, trudno, rezygnuję z ultrawide'a, przechodzę na klasyczne 16:9, aby móc powrócić w pełni komfortowo właśnie do między innymi, bo nie tylko, ale między innymi gamingowych live streamów. Pytanie tylko, czy da się sobie jakoś osłodzić rozstanie się z monitorem ultrapanoramicznym, do którego się już mega przyzwyczaiłem i który też przy okazji pokochałem właśnie za te niestandardowe proporcje. Ano można, tylko trzeba znaleźć równie solidny i dobry, duży monitor 16:9 o też podobnej przekątnej. No i właśnie, wszystko pięknie, ładnie, da się to oczywiście zrobić, tylko taki monitor nie jest tani. A dlaczego nie jest tani? Ponieważ ja konkretnie jestem bardzo wybredny i uwierzcie mi, że długo szukałem monitora właśnie o takiej, no, prostej specyfikacji by się mogło wydawać, ale problem był cały czas jeden i ten sam. Większość monitorów na rynku 32-calowych ma matrycę VA i w związku z powyższym te monitory są zakrzywione, ponieważ tego przeważnie wymaga matryca właśnie VA, aby uzyskać lepsze kąty widzenia. Natomiast jeżeli chodzi o IPS-y, tych jak na lekarstwo, aż w końcu w dniu dzisiejszym pojawiła się właśnie iiyama, która jest płaska i ma IPS-a. Na to wszystko jednak przekłada się cena, która, jak już wspominałem, no nie jest najniższa, ale przynajmniej jest zero kompromisów i monitor naprawdę za to, co oferuje, moim zdaniem jest warty zapłaty kwoty, której wymaga producent. A o jakim monitorze konkretnie mowa? Ano oczywiście o iiyamie G-Master GB3271QSU Red Eagle.
Feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here.
Tak, jest to prawdopodobnie ostatni monitor z tej serii, w sensie chodzi mi oczywiście o rozmiar, że chyba już nie planuję iiyama wypuszczać większych, bo ogólnie te panele, w sensie te 165 Hz już są obecne na rynku od dłuższego czasu i można było do tej pory je właśnie spotkać w 24, 27, No a teraz jeszcze przy okazji w 32, czy tam w 32, która moim zdaniem jest najbardziej optymalna, jeżeli już się przeskoczyło wszystkie te rozmiary. Ciężko w tym momencie byłoby mi wrócić do 24 czy 27, więc właśnie 32 jest jak dla mnie najbardziej optymalne. No dobrze, ale to stanowi o sile tego monitora. Nowy G-Master to przede wszystkim świetna matryca IPS. 165 Hz odświeżania, 100% pokrycie barw w palecie sRGB, działający FreeSync czy rozdzielczość 1440p to może i tylko suche dane, ale już mogą rozbudzać wyobraźnię w kwestii jakości tego panelu. Już na papierze to wygląda bardzo dobrze, a w rzeczywistości jest jeszcze lepiej. Jest wprawdzie nieco staroszkolnie, miejscami nawet topornie, ale za to właśnie doceniam iiyamę. Jest konsekwentna. Nie ma tu LEDów, nie ma uchwytów na słuchawki, nie ma jakichś dziwnych gadżetów, chociaż akurat pilot jest. I jest też przy okazji mega solidny poziom wykonania. Rozsądnej jakości tworzywo, szeroki zakres regulacji ekranu, a przy tym komplet niezbędnych portów i złącz. No i jest jeszcze matryca, tak, to dość ważny element, rzekłbym nawet, że kluczowy. A jaka jest ta matryca? Jasna. Serio, naprawdę, bardzo jasna. 400 kandeli na metr kwadratowy robi tu robotę i choć dopisek HDR Ready jakoś niespecjalnie mnie przekonuje co do użyteczności tej funkcji, to przyznam, że faktycznie musi być coś na rzeczy, bo panel świeci ekstra. Rzadko skręcam jasność monitora, aby móc na nim komfortowo pracować i przyznam, że jakoś pierwotnie te 400 kandeli nam nie zrobiło większego wrażenia, ale okazuje się, że w praktyce naprawdę jest czym świecić i w momencie, w którym odpaliłem na 100% jasności ten monitor, no ciężko było wytrzymać w totalnym mroku oczywiście dłużej niż kilka godzin, po prostu oczy się męczyły. Także dla mnie 70% jest absolutnie optymalne, ale myślę, że i dla większości 50% też będzie w zupełności wystarczające, bo matryca naprawdę jest ostra i jasna. Co wysoka jasność oznacza w praktyce? Brak problemu z dostrzeganiem przeciwników w mroku i ogólnie dużo lepsza orientacja w tym, co się dzieje na ekranie, kiedy w grze czy filmie zapada noc lub akcja dzieje się w słabo oświetlonych pomieszczeniach. No a kolory? Żywe, intensywne, ale naturalne, nieprzejaskrawione, czyli takie, jakie lubię najbardziej. Fakt faktem, monitor ma dość mocno podbitą fabrycznie biel w kierunku koloru żółtego, więc jest ten obraz taki cieplutki, jakby zaraz po wyjęciu monitora z pudełka, tak na świeżo, ale zejście z gamą do wartości 1.8 sprawia, że jest tak jak ja z kolei lubię, jak preferuję, czyli w tym przypadku biel jest biała. A mówiąc biała, mam na myśli nie żółta, nie niebieska, nie zielona, nie czerwona, nie różowa, <laughs> tylko po prostu biała, czyli bardzo bliska, podejrzewam, gdzieś tam wartości 5800 czy może 6000 kelwinów. A jeśli wy też wolicie białą biel, no to zalecam to samo, czyli właśnie zejście z gamą do wartości 1.8.
A jakie ogólnie odczucia płyną z użytkowania monitora w grach? Powiem wam, że po przesiadce z 21:9 w trakcie pierwszych godzin miałem wrażenie, że mam trochę za dużo nad głową i że ta przestrzeń jest totalnie niepotrzebna, no w sensie ta u góry. No i brakowało trochę jednak po bokach, ale to wiadomo, kwestia przyzwyczajenia. Co do rozgrywki, to FreeSync zadziałał od razu, jak coś to z RTX-em 3060 Titanium, zatem obraz nie rwie, wygląda naturalnie i czytelnie, a odczucia jak najbardziej na plus. Skoro to monitor dla graczy, to dobrze byłoby przyjrzeć się też szybkości matrycy, prawda? Producent podaje czas reakcji matrycy na poziomie 1 milisekundy mierzony jako MPRT. I bardzo dobrze, że jest to MPRT, a nie GTG lub G2G, ponieważ istotnie dla nas graczy ten pierwszy parametr coś faktycznie wnosi do życia. I teraz tak, nie bijcie, proszę, bo okej, ja wiem, ja jestem ślepy i dla mnie pewnie taka matryca w monitorze mogłaby mieć i nawet 20 milisekund czasu reakcji, a ja bym tego nie zauważył i nie zauważyłem też żadnych problemów ze smużeniem w iiyamie, w sensie grając na tym monitorze. Natomiast odpalając syntetyczny test z sympatycznymi ufolutkami, faktycznie okazuje się, że jakiś tam lekki ogonek za tym statkiem kosmicznym się ciągnie. Ale czy ja na to zwróciłem uwagę grając? No nie zwróciłem uwagę. Syntetycznie owszem coś tam wychodzi, czy jest to duży problem? Wydaje mi się, że nie i przy okazji jak na matrycę IPS też nie jest to zjawisko jakoś tam bardzo mocno drażniące. A poza tym, gdyby was to naprawdę już denerwowało niewspółmiernie jakby do tego, co widzicie, to można oczywiście zredukować też ten efekt poświaty, podbijając overdrive'a. Tylko podbijając overdrive'a do wartości wyższej niż 3, no może 4, 5, to co się dzieje na ekranie już dla mnie nie jest akceptowalne, jeżeli chodzi po prostu o wygląd obrazu. Jest za dużo takiej ziarnistości w nim, dlatego optymalnie moim zdaniem jest używać overdrive'a na wartości 1, może 2 i w takich warunkach ten monitor moim zdaniem wygląda i w grach, i ogólnie najlepiej. Kontrast jak na IPS-a w moim odczuciu bardzo dobry i co ważne, nie kosztem kolorów. Lekkie srebrzenie? No niestety owszem, bo to w końcu IPS, ale nie jest ono zbyt denerwujące, szczególnie jeżeli patrzymy na wprost monitora, a nie rozglądamy się nerwowo z lewej, z prawej, z góry, z dołu. Jak zatem podsumować matrycę? Bardzo dobra. Przy tym wszystkim czerń jest czarna, a podświetlenie matrycy jest w miarę równomierne, co przyznam, że mnie zaskoczyło, bo gabaryt ogólnie ekranu jest bardzo duży. Fakt faktem, jakaś tam delikatna chmurka się pojawiła na dole, bliżej właśnie dolnej krawędzi, więc pewnie to nie jest idealne 100%, jeżeli chodzi o równomierność, ale w moim odczuciu użytkownika i też osoby, która monitorów miała w życiu już trochę, jest Bardzo dobrze. A co możemy zrobić z ekranem w kwestii jego regulacji? Ogólnie to jest kilka możliwości. Możemy oczywiście ekran podnieść w górę, a skoro można go podnieść, to można i opuścić. Noga monitora pozwala też na przekręcenie ekranu w prawo i w lewo, a zakres ruchu to około 45 stopni. Matrycę da się też oczywiście regulować w pionie, odchylając ją w przód i w tył o kilka stopni. Ktoś zapyta, a czy ten monitor ma funkcję pivota? A ja odpowiem, ano nie ma. Ale mógłby mieć, bo w zasadzie to da się go normalnie podnieść i przekręcić i używać w pionie, ale z jakiegoś dziwnego względu inżynierowie stwierdzili, że nie podniosą nóżki o centymetr, żeby można było jeszcze przechylić matrycę od siebie i do siebie, tylko po prostu, że ona będzie taka zablokowana w pozycji jakby pionowej. No, trochę tego zabiegu nie rozumiem, może ktoś stwierdził po prostu, że gracze nie potrzebują pivota w takim monitorze, ale z drugiej strony no dziwi mnie, że i tak się go da obrócić i używać w ten sposób. Odpowiedź więc brzmi nie wiem. Moim zdaniem pivota ma, ale nie do końca, więc uznajmy, że nie. Oczywiście jeśli chcielibyście monitor powiesić, nie ma takiego problemu, jest tutaj możliwość zamontowania go na uchwycie VESA i też również przekształcenia go w monitor, który pracuje wobec tego w pionie, ale to właśnie wymagano zewnętrznego uchwytu. A co jeszcze znajdziemy na pokładzie G-Mastera GB3271QSU Red Eagle? Po dwie sztuki portów HDMI, po dwa zestawy wejść DisplayPort, wyjście słuchawkowe i aż 4 złącza USB 3.1 Gen 1, z czego najpewniej ucieszą się osoby posiadające dużo peryferiów i akcesoriów lub ewentualnie ci, którzy by chcieli sparować ten monitor z konsolą. I cóż mogę powiedzieć więcej? No, jak zwykle. iiyama to jakość sama w sobie. Jest to już mój czwarty albo nawet piąty monitor tego producenta i w sumie to się póki co nie zapowiada, żebym miał zmienić go na cokolwiek innego, czy w ogóle odejść od tej marki, bo dziwnym trafem zawsze jakoś jest tak, że kiedy przychodzi mi do wyboru monitora, to akurat iiyama zawsze lub prawie zawsze ma dokładnie to, na czym mi zależy. No, dziwny zbieg okoliczności, ale po prostu tak wychodzi. No, nie bijcie. Link do monitora jest przypięty w opisie materiału. Gdybyście mieli jakieś pytania, zapraszam serdecznie do sekcji komentarzy. Jeżeli czegoś tutaj nie zawarłem w tym materiale, coś pominąłem, ominąłem, to śmiało pytajcie właśnie już pod filmem, a tymczasem ja się zawijam, przygotowywać jakieś streamy czy coś, może jakiś nocny patrol. Wiem, dawno nie było, wiem, że czekacie, także spokojnie, już z tym monitorem nie mam absolutnie żadnej wymówki, żeby nie robić streamów, więc wszystko przed wami i przede mną. A tymczasem trzymajcie się ciepło, bo pogoda chłodna, chłodna, pogoda chłodna i w ogóle ten. Na razie.
If I can't be with you, I'd rather be by myself.
No, I can't lie. I don't want anybody else. Those happy days that we.